Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnych rozkminach krawieckich. Dzisiaj będzie film, który jest inspirowany moją wczorajszą wpadką oraz komentarzem jednej z Was i za chwilkę powiem, czyj komentarz mnie zainspirował i o czym będziemy dzisiaj mówić. Zaczynamy! Jeśli oglądaliście mój wczorajszy film, to tam się wydarzyła wielka wtopa, wielka wpadka. Podczas nagrywania filmu w pewnym momencie przerwało mi głos. Mówię, mówię, mówię i raptem cisza. I tak naprawdę dowiedziałam się o tym, kiedy już było wszystko nagrane, kiedy już poszłam do domu i pomyślałam sobie, że sprawdzę teraz swój film, coś tam troszkę go sobie zmontuję, żebym mogła wrzucić go na kanał YouTube i wtedy okazało się, że niestety osiem minut filmu, który jest na samym końcu, wcięło i nie wiem dlaczego. I teraz co mogłam zrobić? Słuchajcie, co mogłam zrobić? No mogłam się przede wszystkim załamać, dlatego że poświęciłam czas, nagrałam to i raptem okazało się, że, no, że nie, że nie, że nie jest to dobre, tak? Że nie jest to dobre, że tak naprawdę można by powiedzieć, że nadaje się do kosza, no bo co ja teraz z takim niedokończonym filmikiem zrobię? Ale ja postanowiłam, no, nie, nie robić tego, nie robić tego, dlatego że poświęciłam czas, no wydawało mi się, że fajnie tam opowiedziałam, no, że te emocje, które były we mnie, tam się gotowały i ja je umieściłam i myślę, po co mam drugi raz nagrywać, coś mi znowu nie wyjdzie i nigdy tego nie wrzucę. A mówiłam w pierwszym filmie, że zrobiłam sobie takie postanowienie, że będę filmik wrzucać codziennie. I słuchajcie, widzicie na pewno na tych filmach, że one nie są idealne. Nie są idealne. Nie jest idealny głos. Widzicie tam znak wodny, że ja nagrywam na TikToku. Oprócz tego ja nagrywam na TikToku w poprzek, a nie wzdłuż, tak jak TikTok jakby to preferuje. Dlatego, że ja dopiero się uczę. Ja potrzebuję tego filmiku na YouTube'a. Chcę korzystać z, właśnie z tych filtrów fajnych, udogodnień, które mają te aplikacje. Nie za bardzo jeszcze jestem em, taka, wiecie, biegła w tych sprawach, dlatego że ja jeszcze tego nie umiem. I teraz, żebym ja czekała, kiedy ja się tego nauczę, kiedy ten mój film będzie idealny, kiedy ja poznam, kiedy ja to wszystko gdzieś tam ogarnę, to może te filmiki wrzuciłabym, nie wiem kiedy, za rok, a może wcale bym ich nie wrzuciła. W ogóle nie byłoby tych filmów. Dlatego, że ja, jak wiecie, nie zajmuję się tylko nagrywaniem filmów. Ja się zajmuję też tworzeniem szablonów, kursów szycia i te filmiki mają być dodatkiem, mają być takim rozkminami z głębi serca i ja po prostu chcę, żeby one po prostu działały. Więc zamiast płakać, siedzieć, martwić się, co tutaj zrobić, to ja po prostu biorę byka za rogi, Dogrywam, no i potem myślę, jak ten problem naprawić, czyli uczę się w trakcie robienia tych filmów. I mam nadzieję, że wraz ze mną zobaczycie ten mój postęp, dlatego że teraz kilka filmów może nie będzie idealnych. Jeszcze zobaczcie, nie mam jakiegoś mikrofonu, ale ogólnie zamysł tego filmu jest, żeby zacząć, żeby już to mówić, a ja się w trakcie nauczę. I dlaczego Wam to mówię? Bo może się wydawać, że nie jest to w żaden sposób temat krawiecki. Krawiecki stał się przez to, że ja w rozkminach krawieckich o nim mówiłam i ta wpadka w tym czasie nastąpiła. Ale ja jeszcze czytałam komentarze, które pojawiły się pod moim pierwszym filmem. W ogóle bardzo dziękuję, że tak miło przyjęliście mnie, to, ten mój pomysł, który właśnie zrodził się w mojej głowie. Bardzo dziękuję za miłe komentarze, za, za to, że chcecie uczestniczyć razem ze mną w tych moich rozkminach. No i mam nadzieję, że będziemy wspólnie się rozwijać, wspólnie właśnie rozwijać ten kanał. I wpadł mi komentarz osoby, tu sobie, sobie zapisałam, żeby pamiętać, Kozotka. Komentarz Kozotka, który był niepozorny, ale był on właśnie tak brzmiał. Bardzo dobry pomysł. Ja myślę, że dużo z nas boi się zacząć szyć, bo coś może nie wyjść, może nie być tak idealne. I żeby nie ta moja wpadka, to być może nawet nie zwróciłabym tak bardzo na ten komentarz uwagi, ale połączenie tego komentarza z moją wpadką, o którym dowiedziałam się dopiero później, już po przeczytaniu tego komentarza, okazało się, że wprowadziło jakby kierunek następnego filmu. I zobaczcie, jak to fajnie właśnie się rozwija. Tutaj Kozotka, taki właśnie nick tej osoby, powiedziała, że dużo osób boi się szyć, bo że coś nie wyjdzie i nie będzie tak idealne. I zobaczcie, bierzcie ten przykład mój, żebym ja teraz zobaczyła, że mi nie wyszedł ten filmik. W ogóle, no wiadomo, też widzę te mankamenty, że tu jakiś ten znak wodny, to mi się to nie podoba, chętnie bym jakąś inną y, aplikację czy inny sposób. Ja to kiedyś rozkminię, ja to będę próbowała gdzieś tam sobie znaleźć inny sposób, ale nie znaczy, że nie mogę już teraz tego robić, bo ten pierwszy filmik obejrzeliście, podobał się Wam, ten jak wyjdzie też będzie, ale już my możemy to zacząć. I tak samo Wy. Wy nie musicie zacząć i liczyć, że Wam wszystko od razu wyjdzie. Nie wyjdzie Wam. Będzie, yy, będzie na początku źle, będzie na początku błąd, coś tam będzie krzywo, ale jeśli nie zaczniecie, to nie dacie sobie w ogóle szansy, żeby później to poprawić. Każdy, każda osoba, każdy, yy, każdy, kto zaczynał w czymkolwiek, no nie zrobił tego od samego początku dobrze. Ja pamiętam swoją naukę w szkole, ile materiałów się wyrzuciło, ile rzeczy poszło w kąt, ile nerwów też mnie to kosztowało, ale teraz widzę po latach, że to wszystko miało sens. Dzięki temu ja teraz jestem tu, gdzie jestem i umiem to, co umiem.
Żebym ja na tamtym, w tamtym czasie to wszystko rzuciła, to ja bym teraz nie szyła i ja bym nie uczyła szyć. Słuchajcie, ja też kiedyś zaczynałam uczyć szycia i też moje pierwsze kursy wyglądały inaczej. Teraz wyglądają inaczej, kiedyś być może jeszcze wy- będzie wyglądało inaczej. Tak samo z moimi filmami. Ja zaczynałam od zupełnie innych filmów, później gdzieś tam poszłam, yy, może być trochę lepiej, ale wcześniejsze filmy, które nagrywałam, takie techniczne jak szyć, no to ja włączałam program O B S, ja miałam kamerkę, mikrofon tu podłączałam, ja zupełnie w innym stylu je robiłam. Już się przyzwyczaiłam do tego i jakiś tam poziom sobie ustaliłam. Natomiast ta seria ma być filmami, które kręcone są z komórki, która jest w kieszeni, wyjęta, tak, raptem. Dlatego ja też nie chcę Was przyzwyczajać, że ja będę miała zawsze idealne oświetlenie, idealny mikrofon. Może ja będę szła przez łąkę jakąś na spacerze i mi się jakaś rozkmina krawiecka, słuchajcie, w tym czasie jakaś pojawi i ja będę wtedy o tym mówiła, tak? Ja niekoniecznie będę zawsze w idealnych warunkach oświetleniowo-mikrofonowych. Taka jest ta seria. I tak samo jest z Waszym szyciem, dziewczyny. Jeśli Wy boicie się zacząć, to Wy nigdy nie dacie sobie szansy pójść dalej. I teraz ja mam też takie sytuacje z osobami początkującymi, że Wy się boicie wstawić zdjęcia, bo ktoś Was wyśmieje. Od razu mogę zapewnić, że jeśli dołączycie do grupy Pasjonatki Szycia, Pasjonatki Szycia, grupa Złotego Naparstka, to ja tam nie pozwolę na sytuację, kiedy ktoś będzie się z Was jawnie wyśmiewał. To jest grupa dla osób, które po-, są zarówno początkujące, jak i bardziej doświadczone i my tam się wspólnie inspirujemy, wspólnie się motywujemy, wspólnie się uczymy. I była u nas raz sytuacja taka, że jedna z, z nas, z tych pasjonatek tutaj na mojej grupie wstawiła sukienkę, była z niej dumna. To była pierwsza sukienka, która jej wyszła w jakiś tam specyficzny sposób, że zastosowała tam jakieś techniki nowe, których się nauczyła. Nie mówię, że ta sukienka może była idealna, idealna pod każdym względem, bo była być może pierwsza albo druga. Jakaś pani oczywiście wyrwała się taka mądra i zaczęła krytykować, że w ogóle krzywo, że ona by się wstydziła zdjęcia takiego pokazać i takie różne rzeczy. I oczywiście ta pani została oczywiście od razu postawiona do pionu, a wręcz później, ponieważ się buntowała, została usunięta z grupy. W mojej grupie nie ma pozwolenia na takie, wiecie, krytykowanie, aby krytykować, czyli krytykuję, bo mi się tutaj coś nie podoba. Jeśli by ta pani powiedziała, słuchaj, tutaj wyszło Ci troszeczkę krzywo, ale żebyś na przykład zastosowała taki sposób, czy tak byś poprawiła, poradziła, tak, i co można zrobić, żeby poprawić, zaradzić, żeby jakoś tam wejść na poziom wyżej, no to owszem, ta krytyka się nazywa krytyką Konstruktywną tak zwaną, tak? Natomiast jeśli Wy się wstydzicie, bo się boicie, że ktoś Was tam zbeszta, to na naszej grupie od razu mówię, że tego nie będzie. A po drugie, zobaczcie, co się dzieje. Jeśli Ty jesteś tą osobą początkującą, jeśli Ty boisz się wstawić i to wtedy kolejna osoba nie wstawia, bo wtedy wszyscy się chwalą tylko idealnymi rzeczami i każda taka szara myszka, tak można powiedzieć zielona, siedzi i się boi. Natomiast jeśli wyrwie się taka jedna odważna osoba, która wstawi taką rzecz, zobaczcie, uszyłam pierwszy raz coś, to jest moja pierwsza rzecz, zobaczę te pochwały, bo no, no wiecie, są te pochwały, no, czasami ktoś mówi takie, wiecie, słodzenie na siłę, to nie jest słodzenie na siłę, to jest dodawanie otuchy osobie, że ona się odważyła, no bo wiadomo, kiedyś pierwszy raz każdy zaczynał i wtedy taka osoba jest inspiracją dla drugiej osoby, może nie dla osoby doświadczonej, chociaż zaraz powiem, że i dla mnie potrafi być inspiracją, ale dla takiej drugiej zielonej osoby, która mówi, kurczę, jak ona może, to i ja może spróbuję, to i, to i w sumie moja rzecz była podobna, może ja bym też spróbowała. Jak jej się udało, to może i ja dam radę, no nie? I, i ta druga osoba jest inspiracją, chociaż jest jeszcze zielona, to jest inspiracją dla tej drugiej zielonej. Ale tak naprawdę powiem, że jeśli wstawiacie, nawet jesteście te zielone, jak się wy nazywacie, jeśli jesteście pierwszy raz, coś wstawiłyście, uszyłyście, a szczególnie kiedy mówicie, że to jest z mojego szablonu, czy po moim kursie, czy po jakimś webinarze, to słuchajcie, sprawiacie mi tak ogromną przyjemność, że sobie nawet nie wyobrażacie. Każda wasza rzecz, którą uszyjecie, no wiadomo, szczególnie z moich szablonów, z moich kursów, no to jest wiadome, że ja wkładam w to pracę i cieszę się waszymi sukcesami, ale naprawdę całym sercem się z tego cieszę. I nawet jeśli któraś z Was jest właśnie taką świeżynką, która się boi, a która zrobiła ten pierwszy krok i coś tam uszyła, to i wstawiła, to ja nawet mogę z tego odcinek zrobić emocjonalny, tak? Jeśli Ty pokażesz to i mi naprawdę po-, pomyślę, kurczę, jak mi jest miło, że, że Ty się nauczyłaś ode mnie i że Ty się cieszysz tym, że Tobie wyszło, to, to ja od razu biegnę i nagrywam odcinek. Słuchajcie, ta dziewczyna zrobiła mi dzisiaj dzień. Ja Wam czasami mówię w komentarzach, zrobiłyście mi dzisiaj dzień, bo ja się naprawdę szczerze cieszę, dziewczyny. Ja się szczerze cieszę Waszym sukcesem, jakimkolwiek. Nawet jeśli ktoś kupił kurs, dostęp do kursu Akademia Świadomego Szycia i napisze mi potem, że pierwszy raz cieszę się, bo nawlekłam maszynę i ja rozumiałam, co ja robię, rozumiecie? Ja nawlekanie maszyny w tym kursie mam przez dolną nitkę powiedzmy czterdzieści minut i górną nitkę czterdzieści minut, bo ja tam każdy krok omawiam i jeszcze mówię, co jak już nawlekłaś, to teraz cofnij się, sprawdzimy, czy wszystko dobrze i jakie tam błędy mogły się wkraść. I dziewczyny jak mi piszą, Kasia, wreszcie ja rozumiem, co ja robiłam kiedyś źle, niby patrzyłam na instrukcję, tam patrzyłam, nawlekałam, ale dopiero jak Ty mi to pokazałaś, tak, co ja mogłam jeszcze zrobić, to rzeczywiście to było na przykład, tak, rzeczywiście było coś, czego nie dostrzegłam.
I uwierzcie, że mi to tak cieszy, bo wtedy ja wiem, że te wszystkie minuty, godziny, które ja spędziłam na tym kursie, one nie były zrobione na marne. Podsumowując, jeśli masz ochotę zacząć, a nie masz odwagi, no to być może moje filmy dadzą Ci tą, tą werwę, ten właśnie zapał, żeby to rozpocząć. I oczywiście nic nie musisz robić na siłę. Jeśli jeszcze teraz nie czujesz tego, tak jakby nie czujesz tej odwagi, to bardzo fajnie, że tutaj zaglądasz. Oglądaj te wszystkie filmy po kolei. Może jakiś odcinek tak na Ciebie podziała, że w końcu będziesz miała, czy miał tą odwagę, żeby tutaj z nami się zacząć uczyć szyć. A na początek zapraszam Cię do grupy. Jeśli nie jesteś jeszcze na mojej grupie Pasjonatki Szycia, grupa Złotego Naparstka, to najpierw zacznij od tego, żeby do nas dołączyć. U nas jest naprawdę fajna atmosfera, u nas nie ma hejtu, nie ma żadnych nieprzyjemnych sytuacji. Ja nad wszystkim czuwam, wszystkie, nad wszystkim czuwam i wszystkiego pilnuję. No i rozejrzyj się, rozpytaj, co tam dziewczyny szyją, jak zaczynały, może ktoś Ci coś podpowie, może po prostu będziesz obserwowała posty. Możesz też rozejrzeć się po moim kanale YouTube, tam jest przecież bardzo dużo filmów, już możesz sobie gdzieś tam pogrzebać. A jeśli już będziesz gotowa, żeby zacząć uczyć się szyć, to oczywiście ja zawsze będę yy, taka monotematyczna i zawsze będę yy, odsyłała do mojego kursu Akademia Świadomego Szycia, bo tam zawsze jest taki dobry start, który później pokieruje. Oczywiście nie będę nikogo na siłę namawiać, bo to każdy decyduje, jak chce się uczyć. No i słuchajcie, dzisiaj nie będę już przedłużać, bo bardziej mi chodziło dzisiaj w tym, w tej rozkminie krawieckiej o to, że wpadki się zdarzają i ja na podstawie swojej wpadki, która nie do końca była krawiecka, ale z tą moją rozkminą krawiecką miała związek, więc połączyłam ją z komentarzem dziewczyny, która no, ma jakieś tam obawy i żebyśmy się po prostu nie poddawali. Ja się nie poddaję, trzymajcie też za mnie kciuki, ja będę trzymała za Was kciuki, ja się rozwijam w filmach, Wy się rozwijacie w szyciu, będziemy się wspólnie wspierać. Wiem, że ja też mogę dostać jakiś komentarz hejtujący, tak, że co Ty tu kobieto wyczyniasz z jakimiś tak, takimi nieidealnymi film, filmikami, zawsze się to zdarzy, ale to jest ważne, co ja chcę, jaki jest mój cel i czy ja będę na to zwracała uwagę, czy będę pomimo niepowodzeń szła do przodu. I słuchajcie, ja Wam powiem, jaki będzie następny odcinek, dlatego że znów inspiracją będzie komentarz. Ja w tym filmiku odniosę się do komentarza pewnego pana, który skomentował. Będzie jakby podsumowanie tego komentarza i wyjaśnienie pewnych męskich spraw na kanale Złotego Naparstka. Także dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że jeśli ktoś był taki trochę niepewny swoich umiejętności, to taka zaświtała mu iskierka, że może nie warto się poddawać, że nie zawsze musi być wszystko idealne. Najważniejsze, żeby zacząć mieć tę odwagę i do przodu. Dziękuję serdecznie i zapraszam na jutro. Pa, pa!